dziewięćdziesiąt cztery lata temu Polska odnowiła stosunki dyplomatyczne z Węgrami. Od prawie siedemdziesięciu lat Polacy i Węgrzy korzystają z wyjątkowego budynku polskiej ambasady w Budapeszcie. W Polonii dwadzieścia cztery powiemy teraz o szczególnej przyjaźni. A teraz kraj znakomicie przygotowany na przyjęcie żeglarzy z wyśmienitą kuchnią i przyjaznym klimatem. No więc chyba nie może dziwić, że coraz bardziej popularny wśród tych Polaków, którzy lubią aktywny wypoczynek. W ostatnich dniach wakacji nasz reporter Marcin Czapski zabiera Państwa do Chorwacji. Kanadyjski dentysta kupił na aukcji ząb Johna Lennona. Teraz chce sklonować byłego Beatlesa. Sam artysta chyba w tej sytuacji zaśpiewałby Imagine, ale naukowcy są pomysłem co najmniej zdziwieni. Łukasz Bożycki, fotograf z Warszawy, nagrodzony w prestiżowym konkursie fotografii przyrodniczej organizowanym przez Narodowe Muzeum Historii w Londynie i B B C. Wygrał w kategorii Portrety zwierząt zdjęciem zatytułowanym Oko ropuchy. Tym samym pokonał ponad czterdzieści tysięcy konkurentów. Martyna Pietruszka. Łukasz Bożycki jest dziś gościem Polonii dwadzieścia cztery. Zapraszam na rozmowę Agaty Konarskiej. I to wszystko w Polonii dwadzieścia cztery dziś, ale czekamy na Państwa jutro, punktualnie o dwudziestej drugiej. Już teraz polecam i do zobaczenia.